Moriarty to tytuł, który jest dość popularny, więc kiedy usłyszałam, że wyjdzie w Polsce, postanowiłam go zakupić. Zresztą zawsze ciekawiła mnie postać przeciwnika Sherlocka Holmesa, dodatkowo na okładce mamy Bishonena, same plusy. Przynajmniej tak myślałam. Wcześniej sądziłam, że w mandze będzie pokazany pojedynek między Sherlockiem w kolejnych sprawach, ale ukazany od strony Moriarty'ego. Przynajmniej na razie nie było tutaj takiej sytuacji. Może będzie później. Początkowo poznajemy w mandze młodego chłopca, który już w młodości był geniuszem, a przynajmniej tak przedstawia go manga. Jest bardzo uprzejmy, doradza innym, acz to doradztwo trochę mnie śmieszy, bo wychodzi na to, że osoby dorosłe nie mają pojęcia o niczym. Ja rozumiem brak wykształcenia, ale żeby kwiaciarki nie wiedziały, jak dbać o kwiaty, a arystokrata nie wiedział, że jest coś takiego jak detektyw. Chłopiec ubrany jest niczym arystokrata i w trakcie dzielenia się swym geniuszem podjeżdża nagle powóz. Podróżuje nim jego brat, Albert James Moriarty. Dopiero w rezydencji okazuje się, że chłopak nie jest tak naprawdę arystokratą, a sierotą, która wraz ze swym bratem została adoptowana. Brat nazywa się Louis i miał słabe serce, które za pieniądze państwa Moriarty zostało zoperowane. W każdym razie bracia zostali adoptowani, ponieważ jak usłyszymy z ust arystokratki, jest to modne. A tak naprawdę to syn Albert chciał ich przygarnąć, a to dlatego, że nienawidzi tego, jak postępuje arystokracja i ma pewien plan. Przyszły mistrz zbrodni jest bardzo źle traktowany przez przybraną matkę i drugiego syna arystokratów Williama. Znosi to jednak wszystko z uśmiechem i spokojem. W pewnym momencie historii zdarza się wypadek. Posiadłość płonie, a z ognia wychodzą tylko spadkobierca rodu Moriarty, czyli Albert James Moriarty oraz nasze sierotki, przedstawione przez niego jako bracia William i Louis. Wszyscy inni giną, ze służbą włącznie, ale byli niemili, więc czytelnik ma się tym chyba nie przejmować. Przenosimy się 13 lat do przodu, do roku 1879 i widzimy, jak młodzieńcy, a raczej młodzi mężczyźni zamieszkują razem posiadłość w pewnej wiosce. Nie, nie jest to yaoi. William jest profesorem matematyki w szkole dla arystokratów, mając 21 lat. Jest bardzo miły, uprzejmy i pomocny dla każdego, nieważne jaki jest jego status. A to wydaje się być w tamtym czasie w Anglii najważniejsze. Zresztą cały czas przewija się to w mandze. Pochodzenie, status, pieniądze, tak dalej. Pod pięknymi twarzami naszych bishonenów kryje się jednak inna, złowieszcza twarz. Osób, które bez względu na wszystko i wszystkich chcą oczyścić kraj ze złej arystokracji. Acz nie za pomocą prawa, reform, ale zbrodni. Dlatego mamy tu kilka historii opowiadających o złych arystokratach, którzy wykorzystują pieniądze i status, by gnębić ludzi z gminu. A konsultant, jak nazywa siebie William, razem z braćmi pomaga różnym osobom w problemach z tą arystokracją. Pomoc ta jest dość drastyczna dla tych złych. Ogólnie zbrodnia, zemsta i morderstwo. Jestem po pierwszym tomie tej mangi i jakoś na razie mnie nie zachwyciła. Już tłumaczę dlaczego. Jest tam za dużo rzeczy niepasujących zupełnie do epoki, które strasznie rzucają mi się w oczy i nie mogę przez to cieszyć się tym tytułem. Wybijają mnie po prostu z lektury. Przykładowo w pierwszym tomie mamy snajpera. Nieważna sytuacja i tak dalej. Pomijam jego strój, a raczej jego brak w akcji.
Ja rozumiem potrzeby fanów. Miło popatrzeć. Ale spójrzcie też na tą snajperkę. To jest 1897 rok. Nie jestem wielkim znawcą broni, ale mnie to razi. Tłumik, luneta, a do tego jest to karabin samopowtarzalny. To nowoczesna broń. Opowiadanie o zbieraniu potem kul już pomijam. Kolejna rzecz. Operacja serca młodszego chłopca, czyli Louisa. Zszycie zwykłej rany serca, po którym pacjent nie umarł, miało miejsce w 1896 roku. Tutaj nie wiadomo, jaką wadę miał Louis, ale ma typowe cięcie przez klatkę piersiową. Miał niby operację na jakąś wadę i to w 1866 roku. Wtedy taka operacja nie byłaby możliwa. Ktoś powie, że się czepiam, ale mnie to razi. To tak samo jakby w filmie o średniowieczu pojawiły się na przykład karabiny szturmowe. Jestem zawiedziona, bo myślałam, że mi się spodoba. Co jeszcze razi, to dość mocna czarno-białość w tej mandze. Nie chodzi mi o kolory. <laughs> Większość bogatych jest przedstawiana jako zła i głupia. Osoby z gminu za to jako dobre, chociaż niewykształcone, acz większość potrafi czytać i pisać, ale za to nie wiedzą podstawowych rzeczy. Służba jest prawie tak samo zła jak arystokracja, a przynajmniej ta, do którą do tej pory poznaliśmy. William i jego brat są za to super, hiper mądrzy, bo wyczytali bibliotekę, w której przez jakiś czas mieszkali. A przynajmniej tak mówią. Można by na to przymknąć oko, ale przynajmniej na razie główny plus tej mangi to bishonen. W mandze nie spodobała mi się też scena zabójstwa pewnego dzieciaka. Oczywiście złego arystokraty, ale jednak dzieciaka. I to dość brutalna, bo za pomocą wbicia szczebla z krzesła w gardło i w brzuch. Ja wiem, że kryminalistyka nie była wtedy na wysokim poziomie, ale martwienie się, aby wykryto poparzenie płuc, a nie martwienie się o wielkie rany w gardle czy w brzuchu jest troszkę dziwne, bo przy prymitywnych metodach w oczy bardziej rzuca się dziura w ciele niż oparzenia płuc. Nie chcę spoilerować tak do końca, ale dziwi mnie też fakt braku wyrzutów sumienia u jednej z osób. Ale widać, panowie są z lekka zaburzeni. I to nie jest tak, że nie lubię krwawych scen. Moja ukochana manga to X-Clampa, a tam trupów jest sporo. Ale tu to było takie niesmaczne i nierówne w stosunku do zbrodni. Ogólnie wszystkie morderstwa są popełniane tak, by było to zbrodnia doskonała. Ale patrząc na wykonanie i świadków, to daleko im do takich. Aktualnie złapano by ich natychmiast, a i wtedy zostawiali spory nieporządek. Format mangi jest powiększony. Mamy tu nawet w środku złożony plakat bohaterów. Pod obwolutą nie ma żadnych historyjek, ale jest ładny herb na tle czerwieni. Kreska w mandze bardzo ładna. Śliczne tła, świetnie narysowane pomieszczenia, budynki. Ogólnie wizualnie pięknie, ale treść nie jest dla fanów kryminałów czy Moriarty'ego, bardziej dla fanów złych bishonenów. Większość postaci jest śliczna, ale też dosyć mocno do siebie podobna i można się początkowo gubić, kto jest kim. Jeśli chodzi o tłumaczenie, to zdziwiła mnie nieprzetłumaczona z angielskiego piramida społeczna, ale możliwe, że po angielsku była też w oryginale i tak ją po prostu zostawiono. Dla mnie ta manga to na razie takie guilty pleasure, ale na razie za dużo w nim guilty w stosunku do pleasure. I o dziwo, mimo że sądziłam, że będę tą mangę kupować na 100%, to po przeczytaniu pierwszego tomu mój zapał mocno ostygł. Myślałam, że dam tej mandze szansę i kupię drugi tom. Tym bardziej, że na okładce drugiego tomu, sądząc po czapeczce, jest Sherlock. Ale popatrzyłam w gogla. Oj, niedobrze. I zobaczyłam taką grafikę.
Ja się nie znam, ale to nie wygląda na sprzęt z 1879 roku, a bardziej na lata 40., a nawet 60. XX wieku. Ta broń to na moje oko albo Kałasznikow, albo Sturmgewehr 44. No i te kamizelki kuloodporne i kominiarki. Mnie to po prostu zbyt śmieszy, abym mogła to normalnie czytać i wczuć się w klimat. Wiem, że dużo osób lubi ten tytuł, więc mnie nie bijcie, ale niestety mi nie podszedł, bo za dużo w nim takich głupotek, które nie są wytłumaczone alternatywnym światem, magią czy podróżami w czasie. No chyba że tam są podróże w czasie. A wy co sądzicie o tej mandze? Jakie są wasze odczucia? Przeszkadzają wam te głupotki, czy tylko patrzycie na ślicznych biszów? Dajcie znać. Dzięki, cześć!